Halo, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Test mikrofonu. Działa, działa. O, witajcie w kolejnym odcinku Spellforce. Czas mrocznych wojen ze szkieletem rycerzem poziomu dziesiątego. Słuchajcie, powoli armia się zbiera, powoli jest pełna. Chyba była wczoraj? Była czy nie była? Nie była. Czekajcie, kamerka działa, mikrofon działa, nagrywa się, nagrywa się, dobra. Zróbmy więcej sobie łuczniczek, ponieważ szybciej będzie budynki nam niszczyć i srebra nam brakuje. W sumie możemy już wysyłać atak na spokojności. No, joj, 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 jej, kusiu, jej, kusiu, jej, kusiu. Pa, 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 pa. Grubo. Leja. Aha, mnie tu nie było w ogóle. Czemu tu nie było mojego bohatera wspaniałego? Bo był gdzie indziej, jest to prawda. No i rozjebani zostali. Rozjebani! Jak śmiecie, kurwa. Rozjebani. Katapulty. Zrobię ulepszenie, ale chyba nie będę używał. Słuchajcie, słuchajcie. Pozostało dwa dni do mojego, do mojego koncertu Sanah. Już się nie mogę doczekać, jak ja kocham Sanah. Kocham Zuzię. Idziemy z dziewczyną na koncercik Sa- Ojejku, znowu po pop filtr uderzyłem. Idziemy z dziewczyną do Krakowa na koncert Sanah. Mamy kupionego V I P a na afterek po koncercie z nią. Kosztował trochę, ale, ale sobie z nią pogadamy, zrobimy sobie jakieś fotki z nią i tak dalej. Kurwa, marzenie po prostu zawsze to było moje, odkąd stała się popularna. Ma tak wspaniałą muzykę, że słuchajcie, po prostu, no brak mi słów. Kocham Sanah, ja i moja dziewczyna. Jesteśmy giga wielkimi fanami. To, jaką ona artystyczną, piękną muzykę potrafi stworzyć, to ja nie mam pytań. Bo to prawda. Znacie piosenkę? Oki. Ee, nie pamiętam tytułu, ale on tam śpiewał bo to nieprawda, bo to też prawda i tak dalej. Słuchałem tego pół godziny temu i zapomniałem tytułu. Kurde, a tak mi to w banie weszło.
A swoją drogą, widzowie moi kochani, słuchajcie. Słuchajcie. Zrobię taką strasznie chamską mini reklamę. Ale generalnie mój najlepszy kumpel, mam dwóch najlepszych kumpli. Jeden taki z dzieciństwa, drugi taki, którego poznałem już bardziej w czasach szkolnych. No i ten mój kumpel z, z czasów szkolnych, słuchajcie, tworzy muzykę. Eee, tworzy ją dosyć już profesjonalnie. Ma bardzo ma mało widzów, bo ma około trzystu. Ale normalnie już nagrywa z foto-, fotografem, znaczy bardziej z kamerzystą, klipy, normalnie w studiu wszystko nagrywa i tak dalej. I bardzo, bardzo, bardzo was proszę, żebyś, żebyście obczaili. W opisie pod tym odcinkiem wstawiam jego kanał. I wczoraj, to jest dwudziestego czwartego maja, dodał nową piosenkę, którą już długo, długo, długo planował, z nowej płyty, Magnateria. I bym wa-, bardzo ładnie was miło prosił, żebyście sobie na jego kanał weszli i sobie to obczaili. Byłbym wam bardzo wdzięczny i ja, i on. Naprawdę wpada jego muzyka w ucho, ma parę kawałków, które mi siadły tak w chuj, że naprawdę miło jest sobie to włączyć w pracy na słuchawkach i posłuchać. Także coś to, coś to znaczy, to coś znaczy na pewno. No i chłopak się stara, spełnia się w tym, wydaje kupę kasy na, na te, na te teledyski, na te nagrania różne. I byłbym właśnie wdzięczny, jakbyście mogli tak sobie tylko obczaić. Nazywa się on Grochu Bart, ponieważ nazywa się Bartosz Grochowski, więc Grochu Bart jest od jego imienia oraz nazwiska. Tak, wiem, chamska reklama, ale nie było za to nic mi zapłacone. <laughs> Robię to całkowicie z czystego kole-, koleżeńskiego, dobrego serduszka. La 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 la. O nie, biedny obrońca. Wieżyczka do niego strzela cały czas. Patrzcie, są przepierony. Jeszcze się rozbudowują. Jeszcze próbują urat-, uratować sytuację. Co za goście. Dobra. Niech rozwalają wszystko w okolicy.
Nie nadążam niszczyć, tylko oni to budują nowe. Co za pierony. Dobrze pierony. To to prawda. I w tym odcinku musimy dokończyć, słuchajcie, zachodnią gardę koniecznie. Całą, tak abyśmy mogli z czystą kartą i czystym sumieniem i czystym sercem zacząć już w kolejnym odcinku jutrzejszym Iglice! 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 Iglica! Iglica! Tutaj skrzyneczki sobie pozbieramy jeszcze. Pa, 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 pa. Gdzieś tu jeszcze była chyba skrzynka. Coś mi wcześniej śmignęło przed okiem. Była, czy nie była? Nie wiem. Nie wiem, ale wyczyściliśmy szkieleciory. A kolejne będą czyszczone oczywiście bestie. Chyba. Dalej mnie męczy katar. Kurde, wczoraj, wczoraj się go na chwilę pozbyłem. W ciągu dnia miałem spokój i teraz znowu mnie wzięło. Cholipka. Gierkę sobie zapiszemy oczywiście. Pyk, pyk.
And what can I do for the Westguard?
You've done a good job, Your Highness. The this is why I have ordered the creation of a monument. A commission Warad, the builder. And yet another thing, Your Highness.
Tak jest.
Our, you should scale up our army to...
Armię już mam rozbudowaną do tylu. A monument do Warrada już idziemy.
Ah, it,
I want you to build a monument.
what an excellent idea. I will need one thousand stones, five hundred gold pieces, ten boulders of limestone, and ten lumps of clay.
tysiąc kamienia, pięćset golda, dziesięć kamieni wapiennych, dziesięć brył gliny. To... Czekajcie, czy ja mam gold? Gold mam. A skąd ja mam wziąć wapień? Czy ja mogę go już... Może mogę go gdzieś kupić? Tak, jest tutaj jeden kamień. To jest to? Nie wiem, ale kupię. Bo wydaje mi się, że wapień, kurczę, miało się z tych takich golemów różnych. Kurde, nie gadajcie nawet, że ja nie mogę mieć tego wapnie, wapienia jeszcze. Wapnia.
Ah, it, what an excellent...
I
I will need one thousand stones, five hundred gold pieces.
tysiąc kamienia, dziesięć kamieni wapiennych, dziesięć brył gliny. No kamieni wapiennych chyba nie mam. Czekajcie, co? Nie, nie gadajcie nawet.
Ani gliny też nie mam. Kamieni wapiennych de facto nie, nie mam żadnych. Co wy gadacie? To co, ja mam kończyć odcinek już? Co wy ziomy gadacie? Te bestie rozwalić jeszcze, halko. Tu jest mały jeden gliniak, ale to on mnie nie... A nie, to ziemi. To to mnie nie, nie ratuje w żaden sposób.
Nitol's strength.
I have found.
That makes my heart jump for joy.
No co wy ziomeczki gadacie? I to ja mam teraz kończyć odcinek? Aż się wysmarkam z nerwów. No nie może tak się, nie może tak się wydarzyć. Zawsze mogę jeszcze pójść tutaj chyba jakoś, nie? Czy dopiero jak mi się to uaktywni? Mhm. Czyli chyba jeszcze nie mogę. No nie. No nie.
I have built.
I will perform a clip from
Thank.
Oj, przejebane, ej, słuchajcie. Bo ja teoretycznie jeszcze do baru muszę ogarnąć. Dobra, chodźmy do baru na razie. Czekajcie, czy ta jedna bryła to jest dziesięć jakby? Chcecie? Tak. To ja potrzebuję tylko w takim razie tylko jedną wapienną bryłkę. Okej, okej, okej. To to jest do ogarnięcia w takim razie. Mhm. To idziemy w takim razie do targowisko Gildii Kupców. Może możemy to gdzieś kupić. Fajnie by było, pasowałoby. Bo jak nie, to lipa. Bo to prawda. Także pamiętajcie, sprawdzajcie Grochubarta, mojego serdecznego przyjaciela. Tu jest baru, ale trafiłem, blisko była na targu. Ja pierdzielę, nice. Bo to prawda.
You don't look like you're after pumpkins.
I'm not. I am looking for Warrad's daughter.
And you really think I would tell a complete stranger where she is?
O, już się wygadałaś.
But then again, perhaps at least you're not an idiot like those Kara is gone. She She said she wanted to go to the Free Traders. She's had enough. She said something about the needle and the swords.
No.
About the needle. But that is the country of the clans. She won't get very far there.
Oh dear. Well, I hope you find her quickly, before the clans do.
Dobrze, teraz szukamy wapienia. Wapnia. Wapnia czy wapienia? Nie mam pojęcia, jak to się poprawnie mówi. Wapnia chyba. Mam niedobór wapnia. Tak, nie wapienia. Czy mi się wydaje, czy takie coś prędzej byłoby, kurde, wiecie co? Wapień byłby prędzej gdzieś w dzielnicy rzemieślników albo krasnoludów. Ale tam też kupców nie ma jako tako chyba. Bo to prawda. Bo to nieprawda. Ale ma le... O! Nawet nie wiedziałem, że lenie można kupić tak normalnie u kupca. Spoko. Będę pamiętał. Ale nie kupuję na razie, bo mi szkoda kaski. No, tu są czarodzieje, też mogę spróbować. Nie, nie kapłanów, czekajcie, to będzie Arkanum Magów. Ale raczej tutaj nie będą mieli wapnia też. Ale różki. O fuck. Kometa lodu, no, no, no. Kurde, to słuchajcie. Jeszcze sprawdzę ten, ten garnizon milicji. Ale generalnie nie wiem, co teraz mogę robić. Jedynie do iglicy mogę iść, ale nie chcę. Ale odjebałem w tym wczorajszym odcinkiem w takim razie. No, co innego mogę zrobić? Nic. Ja nie mogę. Ale straszny przypał. Oho. Ziomeczki. Co ja mam teraz robić? Nawet misji pobocznych nie mam, które mógłbym teraz wykonać. Do iglicy jedynie. Aż nie skończę odcinka tak wcześnie.
Dobra, skończę. Słuchajcie, skończę ten odcinek, ale dodam jutro dwa naraz, żeby były dwa pod rząd, krótkie. No nie zrobię nic, muszę rozdzielić to między iglicą a, a tym. Kurde, ale zły jestem na siebie. Dobra, słuchajcie, dzięki za uwagę. Dzięki za uwagę. Macie dwa odcinki pod rząd koło siebie. Tyle. Tyle, co mogę więcej zrobić. Sorki, przepraszam. Nie wiedziałem, że nie będę miał bryłki wapienia. Aha, zrobię cięcie, jeszcze zobaczę, gdzie to można dostać. Poczekajcie, jeszcze robię cięcie. No niestety dowiedziałem się, że bryłki wapnia możemy zdobyć po raz pierwszy dopiero w Bastionie. Także dzięki za uwagę. Miło było, że byliście ze mną. A, przepraszam was jeszcze raz. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka, do Iglicy. Piąteczka. Trz.